Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie tych kolonii dla dzieci. Przepraszam, że tak późno, ale naprawdę dzisiaj mi się śpieszy. Chodzi mi o dziecko, Maciek taki jest.
Tak.
Maciek jest, ma downa. To nie jest nic śmiesznego. Maciek ma downa, ale chciałby koniecznie pojechać na obóz. Czy jest to możliwe?
E, proszę pana, ale to są kolonie dla dzieci, to nie jest obóz.
No to kolonie, no co za różnica. Maciek nigdy nie był i się boi trochę, ale wie pani. Wie pani, jak to jest z dziećmi takimi chorymi.
Mhm. A skąd, a skąd pan jest?
Czy dałoby się coś załatwić?
Z Warszawy?
Halo?
Z Warszawy?
Yy, z Warszawy, tak.
A ile dziecko ma lat?
Yy, siedem.
No ja wie pan co, mm, nie wiem, jaka będzie reakcja dzieci. Dziecko nigdy nie wyjeżdżało?
Yy, jeszcze nie, ale wie pani. No ona ma downa, jest trochę jebnięte.